Siema, z tej strony K R I, jest to zapowiedź live'a, bo w, w poprzednim odcinku mówiłem wam, że będę robił live w sobotę i w niedzielę, ale w sumie nie powiedziałem, kiedy będzie ten live yy, w ten weekend. No i te, w ten weekend live będzie o, sie-, o w niedzielę o osiemnastej i będę sobie grał oczywiście na craftplay'u mm, o godz-, właśnie osiemnastej na survivalu gildyjnym, więc wszystkich widzów serdecznie zapraszam do gildii. Jeżeli będziecie chcieli dołączyć do gildii, to po prostu napiszcie do mnie prywatną wiadomość na tym serwerze, czyli slash M S G. I to tyle w sumie. Yy, yy. Jeszcze nie wiem, ale może będzie jakaś osoba towarzysząca mi na live'ie, nie wiem jeszcze. Ogólnie jak ktoś będzie chciał, to poprosiłbym, jeżeli już będziecie chcieli dołączyć do gildii, to proszę was, abyście mieli w miarę i, i no trochę obsydianu, żebyście mieli, bo chcemy zrobić mur, ale na razie robimy tutaj bazę, ale robimy z kolegą tutaj, y, mur później będziemy robić. Mm, więc jeżeli ktoś chciałby dołączyć do gildii, to tak fajnie by było, jakbyście mieli dużo obsydianu, to tak, takie info. Więc jeszcze raz przypominam, live o godzinie osiemnastej w niedzielę. Ym, jeszcze nie wiem, może ktoś będzie, no i to chyba tyle. Poza tym to I P craftplay kropka p l, mm, Survival plus gildie, mm, i to tyle. No więc trzymajcie się, cześć.